Witam wszystkich na kanale matspot. W dzisiejszym odcinku będzie o takich dwóch szczególnych rodzajach równań, o równaniu tożsamościowym i równaniu sprzecznym. Równanie tożsamościowe jest to takie równanie, które ma nieskończenie wiele rozwiązań, bo spełnia go każda liczba. Przykładem takiego równania tożsamościowego jest równanie 3x równa się x dodać x dodać x. Co byśmy tutaj nie wstawili zamiast x, to jak pomnożymy sobie 3 razy x, no to nam musi wyjść to samo co x plus x i plus x. Musi tutaj wyjść to samo po jednej i po drugiej stronie, niezależnie od x. Tak samo niezależnie od x, x plus 1 będzie równe x plus 1. Bo jak dodamy jedynkę do jakiejś dowolnej liczby, no to przecież musi wyjść to samo, jak dodamy jedynkę do tej samej liczby. Wynik tutaj musi być taki sam. W tym przykładzie też będzie to samo po jednej i po drugiej stronie. To będzie widać w momencie, gdybyśmy wymnożyli tą dwójkę razy nawias, bo 2 razy x to jest 2x, a 2 razy 4 to jest 8. Czyli będziemy mieć taką samą stronę tutaj i taką samą stronę tutaj i też niezależnie od x wszystko nam tu będzie pasować. To są przykłady równań tożsamościowych, a teraz równanie sprzeczne. Równanie sprzeczne to jest takie równanie, które nie ma żadnego rozwiązania, bo nie spełni go żadna liczba. W przykładzie pierwszym x do kwadratu równa się minus 1. Jakąkolwiek liczbę do kwadratu, jeśli ją podniesiemy, to nigdy nie dostaniemy wyniku ujemnego. Podnosząc dowolną liczbę do kwadratu, dostajemy albo 0, albo liczbę dodatnią. Wyniku minusowego nigdy nie dostaniemy. W drugim przykładzie x plus 3 nigdy nie będzie równe x-owi, bo to by znaczyło, że jakaś tam liczba jest równa tej samej liczbie, ale powiększonej o 3. Nie może być tak. Nigdy jedna strona równania i druga strona równania tutaj nie będą równe. Bardzo podobnie w tym trzecim przykładzie x do kwadratu plus 5 nie może być nigdy równe x-owi kwadrat. Tutaj będzie zawsze o 5 więcej niż tutaj za znakiem równości. To są takie przykłady dość oczywiste, tutaj nie trzeba nic obliczać, powinno się zauważyć, że to są przykłady równań sprzecznych, a to są przykłady równań tożsamościowych. A teraz taki przykład mniej oczywisty. Tutaj nie widać, co to będzie za równanie, musimy sobie to policzyć. Najpierw zlikwidujemy nawiasy. Po wymnożeniu nawiasów mamy takie coś. Teraz by trzeba było poprzerzucać tak, żeby x mieć z jednej strony, a nie x po drugiej stronie, czyli te 3x sobie przeniosę i tą szóstkę sobie przeniosę, zmieniając oczywiście znaki. Z x'ów będę mieć 3x odjąć 3x, a za znakiem równości piątka przepisana, minus trójka przepisana bez zmian, a ta szóstka stąd przeniesiona ze znakiem zmienionym. Redukujemy teraz x-y, 3x odjąć 3x to jest 0 x'ów, czyli piszemy sobie 0. A po tej stronie 5 minus 3 to jest 2, odjąć 6 to wyjdzie nam minus 4. No i 0 wcale nie jest równe liczbie minus 4 i x tutaj nie ma nic do gadania, że tak powiem. Czyli tutaj jest nieprawda. Nigdy 0 nie będzie równe liczbie minus 4, zatem zapisujemy odpowiedź, to jest równanie sprzeczne i nie ma żadnego rozwiązania.
I kolejny przykład nieoczywisty, też podobnie jak w poprzednim przykładzie, zaczniemy od wymnożenia nawiasów. Tu będzie 4x plus 4, a tutaj dostaniemy coś takiego. Teraz poprzenośmy x na jedną stronę, a nie x na drugą stronę, czyli te 2x przeniesiemy, te 2x przeniesiemy i tą czwórkę przeniesiemy. Dostaniemy 4x odjąć 2x i odjąć 2x, a to się będzie równać minus 2 przepisane plus 6 przepisane, a czwórka przeniesiona ze znakiem zmienionym. No i redukujemy. 4x odjąć 2x i odjąć 2x, to wychodzi z tego 0x, czyli po prostu 0. A po drugiej stronie minus 2 plus 6 to jest 4 i odjąć 4, no to jest też 0. I tutaj znów nam x zniknęły całkiem, tylko że tym razem wychodzi 0 równa się 0. To jest prawda, 0 zawsze będzie równe 0, niezależnie od naszego x z naszego przykładu, więc w takim przykładzie napiszemy odpowiedź, że jest to równanie tożsamościowe, ma nieskończenie wiele rozwiązań i spełnia go każda liczba. Tak to wyglądają te szczególne przypadki równań. I to tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.